Ksiądz Jerzy Mirewicz w jednej ze swoich książek opisuje historię pewnego Hindusa, który zwiedza europejskie miasta w okresie Adwentu i Bożego Narodzenia. Obserwując zachowania ich mieszkańców, powtarza uparcie: gdzie jest w tym wszystkim Chrystus? Przybył do Europy nie w charakterze turysty. Jego pragnieniem było potwierdzenie słów, które usłyszał kiedyś z ust misjonarza z Europy, który mówił, że kultura europejska przeniknięta chrześcijaństwem jest prawdziwą gwiazdą dla całej ludzkości. Swoje doświadczenia podróży z dalekiej Azji zamknął w jednym zdaniu. Europa chrześcijańska dzisiaj to racjonalnie i estetycznie skonstruowany żłóbek, ale niestety pusty. Oto diagnoza, która w jakimś stopniu obnaża naszą chrześcijańską wiarygodność. Obnaża świat jedynie deklaratywnego chrześcijaństwa, który ma niewiele wspólnego z doświadczeniem żywej wiary. Świat zimny i pełen obojętności wobec Boga. Świat chrześcijan o rozchwianych wartościach, którzy w gąszczu spraw ważnych i drobnych gubią radość życia i poddają się rozpaczy, jakby Boga nie było. Świat ucieczki wielu w iluzoryczny wymiar wróżb i przepowiedni, które mają uspokoić rozchwiane sumienia, a w istocie prowadzą donikąd. Gdzie zatem tkwi problem? Poszukując odpowiedzi na to pytanie, natknąłem się na tekst wybitnego teologa Karla Rahnera. Pisze tak. Ziemia rodzi ludzi, swe dzieci, które umierają, bowiem są za słabe, aby żyć zawsze. Ziemia rodzi ludzi, dzieci o sercu bez miary i granic. To, co im daje, jest piękne, by mogły tym pogardzać, ale za ubogie, aby im wciąż nienasyconym ofiarować spełnienie.
Jak zatem nasycić pragnienie ludzkiego serca? Jak nadać radość obarczonej wielością problemów pustyni i spieczonej ziemi, naszej codzienności, wciąż nowy sens? Odpowiedź na te pytanie stała się udziałem wielu ludzi tej ziemi, a w dniu narodzin Jezusa. Jego nadejście przekroczyło oczekiwanie wielu pokoleń Izraela. On przyniósł o wiele więcej niż pragnęli. Przyniósł pokój i radość, która wyzwoliła się z jarzma grzechu i śmierci. Odkrył sens przebaczenia, prawdziwą wartość miłosierdzia, siłę miłości Boga do człowieka i dobrą nowinę o naszej przyszłości zakotwiczonej w wieczności. Odtąd oczekiwania na przyjście Mesjasza, powtarzające ludzkie tęsknoty, zmieniło się w nadzieję, spełnienie się proroctwa, które stało się faktem. Czas się wypełnił. Jest to czas ludzi błogosławionych, którzy nie zwątpili w Jego nadejście. Od tego momentu Kościół wciąż żyje w cieniu spełnienia się tej obietnicy, zawartej i zawierającej w sobie perspektywę życia wiecznego, która pozostaje otwarta dla każdego człowieka, dla każdego z nas. Obietnica ta nadal domaga się wypełnienia. Nie marnujmy życia, szukając własnego świata i uciekając od Boga i od ludzi. Bowiem jeden człowiek jest czymś więcej niż świat. Szukajmy Boga. Szukajmy siebie nawzajem, abyśmy byli szczęśliwi i aby w naszym życiu trwało wciąż Boże Narodzenie.